Ulica Nazieleńce. To tutaj mieszkańcy borykają się z problemem zdjętego asfaltu tuż przed zimą. A po asfalcie, jak widać, ani śladu. Zapytajmy mieszkańców, co sądzą na ten temat. Kiedy rozpoczęto remont drogi?
Remont drogi rozpoczęto w zeszłym roku, to była końcówka listopada, początek grudnia, jak pamiętam.
I do dzisiejszego dnia nie widać żadnych efektów.
No, efekty są takie, jak widać w tej chwili. Szkoda, że panowie nie przyjechaliście zaraz po roztopach, zobaczylibyście, jak to tu wyglądało. Błoto jest wszędzie. Krzypopy zasypane kamieniem, bo to wiadomo, chodziły pługi, odśnieżały, wszystko szło do krzypop. Widać, jak to wygląda, płoty schlapane, ludzie niezadowoleni, dojazd do posesji, tak jak widać, beznadziejny. Budynki, wszystko, dojazdy, wszystko jest brudne z tego, z tej nawierzchni. Nie wiem, co to za nawierzchnia, miał to być jakiś kliniec, kamień. Zrobiło się z tego jedno wielkie błoto. Tyle mam do powiedzenia, a zresztą sami panowie widzicie, jak to wygląda. Robią dzień, dwa, nie ma nikogo. Komisja za komisją, coś badają, nie wiadomo co, a my cierpimy. Dziękuję.
No to może pan zacząć.
E, oczywiście bardzo utrudniło nam tutaj to życie, ten, ten, ten remont drogi. E, głównie z powodu tego, że ten remont trwa od końca listopada do obecnej chwili e, w różnych warunkach pogodowych. Póki mieliśmy pogodę zimową, która została, zastała osoby planujące ten remont, e, to było wszystko w porządku, bo mróz trzymał wodę, droga była przejezdna. Po pojawieniu się roztopów mieliśmy to, co, co można było zobaczyć. Sam pan widział, co sobie zrobiłem z samochodem, jak tutaj do was jechałem, żebyśmy mogli zrobić ten reportaż. Urwałem po prostu nadkole w samochodzie. W trakcie, w trakcie remontu, w trakcie remontu drogi, gdy zostało, ona, gdy zostało to pozostawione na, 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 na okres zimowy, mieszkańcy sami poprosili o wykonanie tego takiego małego fragmentu tutaj czarnego niby chodnika, żeby można było po prostu przejść przez ulicę, a nie mówiąc o, o przejechaniu, ale po prostu, żeby ludzie, którzy nie mają samochodu, mogli po tym przejść. Tak to było zostawione, dopóki sami mieszkańcy nie zainterweniowali w tej sprawie. A przejechać na rowerze w tym momencie, no mamy ładną pogodę, więc sam pan może ocenić, jak to wygląda i no jest to w tym momencie przejezdne na rowerze, jak się ktoś na siłę chce tutaj wybrać do nas.
To, co wcześniej tu mówił sąsiad mój, jeszcze mogę tylko to dodać, że na przykład ja mam dziecko, które porusza się na, dobrze, że musi dojechać rowerem i to było niemożliwe, bo przy opadach po prostu z drogi się robiło wielkie bajoro, wielki staw, gdzie nie można było tylko samochodem się dostać. Mało tego, jak można tu stwierdzić, nawierzchnia tej drogi była wyłożona nie kamieniem, który jest do podbudowy drogi, tylko zwyczajnym łupkiem, który spowodował Przy deszczu, przy opadach rozlasowanie się go i mamy jak mamy. Jest tu jedna wielka glina, błoto, które nie powinno być podłożem żadnej drogi, bo to, bo to konsekwencje będą takie, że za rok znowu będzie ten asfalt po zimie popękany, złuszczony. Co można jeszcze dodać? Niekonsekwentność wykonawcy, jeżeli chodzi o łatanie na bieżąco takich dziur, utrudnień, gdzie my tu mieszkańcy musimy dojeżdżać do tej drogi codziennie, bo no, niestety no, nie mamy możliwości innej, przez tą drogę przejeżdżać. I były sytuacje takie, że wystarczyło do, dosłownie parę łopat wrzucić kamienia, czy zmienić to wszystko, żeby można było autem osobowym przejechać. Ciężarówką zawsze wiadomo, że po drodze budowlanej można jeździć, ale osobowymi autami nie. I to też było denerwujące. Jeszcze naj, największy żal mam o to, że teraz to jest koniec marca, inspektorzy z gminy, którzy dzisiaj tu właśnie to jest dwudziesty, który dzisiaj jest, bo już dwudziesty piąty, byli tu na odbiorze tego, co jest i są takie miejsca, gdzie tu sąsiad urywa y, błotnik, ja nie mogę przejechać, bo auto trze. Musiałem dzisiaj sam wejść i kamieniami zasypać te pewne utrudnienia, co wystarczyło to pół godziny, a oni nie zwrócili na to uwagi, że jest piątek, dzisiaj jest piątek, jest przed nami sobota, niedziela, gdzie zapowiadam deszcz i my tu nie przejedziemy y, tą drogą. Przecież to wystarczy trochę dobrej chęci, dobrej woli, godzinę roboty, wykonawca był z nimi i oni tego nie zauważyli. Robią durne badania, które nie wiem czemu służą, jeżeli tu nie ma na tej drodze kamienia, tylko jest błoto. No, no przestańmy, no przecież drogi chyba się buduje, podłoże musi być odpowiedni kamień położony. Materiał budowlany użyty do budowy tej drogi nieszczęsnej naszej jest stosowany przez, nasz, przez panów inspektorów budowlanych i na, na nasze drogi mieszczące się na, na stawach tu, czyli takie tak zwane y, rowerowe trasy, które są od dziesięciu lat wysypywane. Jest to, jest to karygodne, bo to powoduje, że w lecie z tego łupku, niby z tego kamienia robi się błoto i mamy jeden wielki kurz, ku, zakurzony jest cały las. My niby jeździmy do lasu na rowerach, żeby tam podziwiać tą przyrodę i zieleń. Mamy jeden brąz dookoła drogi, a potem przychodzi jesień, czy lato, czy ulewy, jest jedno błoto. I te drogi są od dziesięciu lat systematycznie nawożone tym, tym nieszczęsnym łupkiem i nic to nie dało nikomu, tylko utrudnienie wszystkim tu, którzy, którzy korzystają rowerem czy autem przez drogi, czyli to jest droga na, na Bór, na Zieleniec, na Harmęże, no te drogi tu między stawami y, y, króla, y, które są y, trasami rowerowymi. No. Nie jest to nic mądrego nie zrobione, po prostu jest to no, błędem, sztuka źle wykonana.
Mieszkańcom najbardziej nasuwa się pytanie, komu mamy podziękować za, za, za wykonywany remont, a głównie jego termin, czyli rozpoczęcie początkiem grudnia, a zakończenie do dziś, czyli jeszcze nieskończony jest ten remont. No i jak wiadomo, no, no grudzień, zima robotników zastanie. No, no może ktoś o tym zapomniał, że w zimie pada śnieg. A druga rzecz, no kto zwróci nam za czyszczenie placów? No nawiozło się tego już tyle, takiego błota, takiego dziadostwa, takiego teraz no, w tym momencie kurzu, bo to wyschło. Kto? Kto? I jeszcze raz kto?
Z ustalonej informacji po wizycie w Urzędzie Gminy Miasta Brzeszcze dowiedzieliśmy się, że jeżeli pogoda utrzymie się w normowanym stadium, to asfalt zostanie położony jeszcze w tym tygodniu. Odpowiadając na pytania mieszkańców, jeśli chodzi o termin rozpoczętych prac, wyjaśnienie było takie, że zima przyszła zawczas. Odpowiadając na drugie pytanie mieszkańców, kto zwróci koszta remontów samochodów i zanieczyszczonego placu, odpowiedź zabrzmiała, że mieszkańcy powinni zgłosić się do wykonawcy remontu tej drogi. Dla Brzeszcze na żywo mówił Mateusz Stopa.